Moja babcia mówiła, Kasia, pieniądz i dupa rządzą światem. Tak było zawsze. Skoro już wiemy o tym, że nasze cztery litery są tak ważne i rządzą światem, to warto wiedzieć, jak o nie zadbać. Co nosić na tych czterech literach, by było bezpiecznie i zdrowo. Nie mam na myśli sukienek czy spodni, a mam na myśli majtki, bo to najbardziej intymna część garderoby. Krótka przypominajka. Skóra to nasz największy organ. Chłonie jak gąbka to, co mu zapodamy. Dlatego tak ważne jest to, co nosimy na czterech literach. Ważne jest to, by majtki były przewiewne. Inaczej nam się pupa topi. Wiem, że różowo-czarne butyki kuszą. Panie tak pięknie tam te rzeczy pakują, nawet perfumują. I za sto dziewięćdziesiąt pięć złotych można kupić pięć par. Ale nie ma tam nic dobrego i nic zdrowego.
Wow.
Bielizna powinna być farbowana środkami bezpiecznymi, bo w końcu to nosimy najbliżej skóry. O tym świadczy certyfikat Oeko-Tex. Majtki powinny być z bawełny organicznej. Wtedy mamy pewność, że na tę bawełnę nie wylano morza szkodliwych substancji. Oczywiście majtki mogą być też z lnu, jedwabiu, modalu, ale po takie sięgamy najczęściej. Reasumując moje rady przy zakupie majtek. Czytaj składy i szukaj bawełny organicznej. Certyfikat Oeko-Tex daje Ci gwarancję, że barwniki, których użyto do farbowania majtek, są bezpieczne. Certyfikat G O T S powinien Cię uszczęśliwić. Rozmiar majtek wybierz ciut większy. Nie ma nic gorszego niż za małe majtki. Nigdy nie bierz majtek w płynie do płukania. Właściwie niczego nie bierz w płynie do płukania. Używaj do płukania octu. Po więcej jakościowych rad zaobserwuj mój profil.